Hejłobuzy! Są już świąteczne ozdoby na lampach. Hejłobuzy, dzień dobry. Dzisiaj wcześnie rano. Tak, coś wezmę. Idziemy dzisiaj na plażę. Patrzcie, jakie ładne autko.
Cześć.
Jak się czujesz?
No wiesz co, jakoś dzisiaj się kiepsko czuję, nie wiem dlaczego.
Ci brzuszek boli?
No, ale jest pięknie. I dzisiaj święto dziękczynienia. A dziś czytałam trochę o święcie dziękczynienia i że to wcale nie jest takie wesołe jak ten, jak e, wszyscy tu ogłaszają, nie? W sensie, że Indianie, bo to jest święto między innymi dlatego, że Indianie się pogodzili z białymi, którzy najechali na nich. I razem sobie siedzieli przy stole i jedli. I właśnie dziś oglądałam takie wywiady z Indianami, tymi prawdziwymi, którzy mówili, że nienawidzą Krzysztofa Kolumba. No i że to wszystko jest jak, że dla nich to jest jak Hitler. Tak powiedzieli, tak mówili w tym wywiadzie, więc takie hardcore.
Strasznie.
Pick. Let me spread it on nice and thick, cause I know I'm not your only one. No, I'm not your only one. Maybe it's for the best that I lay this thing to rest, cause I'll never be your only one. Never be the only one. Maybe, maybe I.
Bar przy plaży.
How you doing? To bierzemy? Czy można coś zjeść, czy ten?
Nie wiem, to można coś zjeść. Zobaczcie, jakie mega.
Co dostaniemy?
Patrz, ry ryż jest w środku, żeby nie było wilgotne.
No.
Woda jest ciepła, ale wieje. Zobacz, jak fajnie. Co chłopaki malują?
Proszę Państwa, dwudziesty piąty listopad.
Szóste.
Szósty, przepraszam. <laughs>
Wszyscy czekają sobie w kolejce dzisiaj, moi drodzy. E, czekanie do długo to będzie trwało.
Do dwudziestej drugiej chyba.
Jeszcze do dwudziestej drugiej Best Buy. Kto jest pierwszy? Kto jest pierwszy, moi drodzy? Kto jest pierwszy? Zobaczcie, tu jest jedzonko. Żywka. W piekarniku jeszcze. A, moi kochani, mamy jeszcze, teraz pójdę, pokazać wam, że mamy kukurydzę, tylko mamy Kukurydzę. Który pozostał z indziora. Jest naprawdę przepyszny. Mamy ziemniaczki.
Jeszcze mamy jedne, ale musimy je zapiec, zobacz.
Tak, i te są z marshmallow. I je wtedy się zapieka i to się wtedy robi taki brązowy.
Słodziutkie ziemniaczki.
Tak, słodkie ziemniaki. Zobaczcie, jaki mamy dzisiaj piękny stół. Udał nam się indzior.
Mam nadzieję.
Kredzia teraz polewa go sokiem z winem i wodą, co wszystko opadło tam z stołu, żeby on się ładnie świecił. Teraz trzeba go przełożyć, a to takie gorące bydle. Wszyscy jesteśmy ładnie odpicowani.
Proszę bardzo, najlepsze są buty.
Tak.
Pokaż buty.
Tak, buty mamy najbardziej gustowne.
Zobaczcie buty nasze.
<laughs> Bardzo modnie.
<laughs> Wszystko jest gorąco.
Pokazałeś coś na stole?
I tu jest jedzonko. I kukurydza.
Kukurydza to ja czekam na nią po prostu, to jest moje ulubione.
Kretka nie chciała nikomu dać, tylko sama.
Tak.
Zobaczcie, jak pięknie.
To mnie nie wołasz, mężu.
O, dzień dobry. Zobacz, jaki mały palnik mamy.
No właśnie widzę, trochę małe.
Patrzcie, mamy serniczki.
I ten sos mamy w sumie też. Można zrobić.
Serniczki.
I Karolinę ulubione ciasto.
Strasznie ładnie wygląda tamten.
Pumpkin pie. Ciekawe, czy dobre.
What do you mean? Fajna piosenka leci w radiu.
Woda jest non stop do
Siema, jesteśmy na Black Friday.
No,
Jeszcze nie ma piątku, ale znaleźliśmy Party Poppers na dwanaście dni.
to jest za czterdzieści pięć dolarów i to jest taki kalendarz na dwanaście dni, gdzie codziennie wyciągacie co innego. O ja!
A my szukamy teraz na adwentowego takiego.
Na y, dni trzydzieści.
W Hollisterze było pięćdziesiąt procent zniżki, aż pięćdziesiąt procent zniżki. Idziemy zobaczyć, czy są na KitchenAid na zniżce. Może są.
Proszę.
dwieście pięćdziesiąt są. Ale czy jest miedziany?
Czy jest miedziane, to jest pytanie.
Nie ma. Niestety nie ma miedzianego koloru.
Ale chyba i tak. Wiecie, że na dworze jest cieplej niż w środku. Naprawdę jest bardzo ciepło. Mimo że wieje wiatr, to klimat jest trochę jak w jakiejś Hiszpanii. O. Security. Security. A my akurat wyszliśmy ze sklepu, bo był zamknięty już. Musieliśmy wyjść jakimś innym wyjściem. Tak średnio jesteśmy zadowoleni z tego Black Friday, bo większość sklepów jest i tak zamknięta jeszcze. A taka jest prawda, że dopiero teraz się zaczął Friday, bo jest dopiero dwunasta w czwartek.
Ja mam zakupy z Sephory. Bez zniżek było niestety, ale mam wszystko, co chciałam. Mamy też Hollistera i to są jedyne nasze zakupy. Ciekawe, jak tam dziewczyny, co tam kupiły. No nic, idziemy, może jeszcze coś pochodzimy. A jak nie, to resztę zostawimy na jutro. Wróciliśmy. Zakupy się udały. Tak sobie jeszcze jutro idziemy na kolejne zakupy, ale jeżeli będzie pogoda, to na pewno jutro najpierw pójdziemy na plażę. Mamy zamiar też iść jutro do takiego klubu z kowbojami i z muzyką country, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Co tam, Darek, powiesz?
Zmęczony Dariusz.
Jak żółto tu. Także uciekamy spać. Jak zwykle żegnamy się z wami. Widzimy się jutro. Love you, bye.